Odgrywa ogromną rolę, dlatego że klucz naszego biznesu to jest klient, który głosuje na produkty swoim portfelem. Dzisiaj widzimy klienta coraz bardziej wymagającego. On nie tylko wymaga dostępności produktów, ale coraz bardziej przygląda się temu, co jest wewnątrz produktu. Nie tylko mówimy tu o zdrowiu, nie tylko mówimy o składnikach żywności, ale też właśnie wszystkim, co się, za, co się kryje za żywnością, czyli między innymi zrównoważonemu pozyskaniu surowców. On patrzy na to, czy produkty są uprawiane w sposób zrównoważony, czy jest wykorzystywana duża ilość nawozów, czy one są odpowiedzialnie stosowane do, do produkcji. Zastanawia się też dzisiaj nad polityką dobrostanu zwierząt przy produkcji produktów odzwierzęcych. Także widzimy, że tematy związane z wpływem produkcji żywności na środowisko mają ogromne znaczenie dla naszego klienta i ten klient też głosuje poprzez portfel. My widzimy dzisiaj, że produkty, które mamy w ofercie, które mają w sobie zrównoważone surowce, są wybierane chętniej przez klientów, czyli głosują po prostu też portfelem. Tak, oczywiście badamy postawy konsumenckie pod tym kątem, robimy badania ankietowe, w których odpytujemy naszych klientów, co dla nich jest ważne, więc rzeczywiście ważne są dla nich tematy związane z pozyskaniem surowców. Ważny jest dla nich temat odpowiedzialnego w ogóle biznesu, bo żywność mówimy tutaj, o żywności mówimy od początku, czyli od pola do stołu, a tym stołem to jest też marnowanie żywności między innymi. Więc widzimy, że coraz więcej klientów o to pyta i w ankietach rzeczywiście coraz więcej klientów zwraca na to uwagę. Jak zapytaliśmy klientów, czego najbardziej oczekiwaliby od Żabki w zakresie odpowiedzialnego biznesu, to wpływu na niemarnowanie na przykład żywności, to wpływu na kwestie związane z pozyskaniem odpowiedzialnym surowca. Więc myślę, że to jest niezmiernie ważne dzisiaj. A jeśli klient będzie przekonany do tego i będzie miał zaufanie do produktów, którymi handlujemy, nie tylko my, ale pozostała, pozostały sektor retail, jeśli będzie miał zaufanie, no to będzie te produkty po prostu kupował.